Dziękuję oraz pozdrawiam bardzo serdecznie wspierających kanał.
Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. <clears throat> Dzisiaj się oczywiście widzimy na wynikach konkursu grafkowego ogólnie. Miałem w pierwszej chwili taką myśl, żeby nagrać te wyniki, jak będzie double fame, a nagrodę rozdać od razu. Ale no. No, oj, właśnie teraz przyszedł mi 2999 graf. Tutaj gdzieś wam wstawię, co wysłałam Natix, która wygrała konkurs grafkowy, oczywiście pokażę. Ok, widzowie, tutaj w tym miejscu wysyłam nagrodę Natix, która już sobie wybrała, co chce za ten konkurs grafkowy. W zasadzie to tak wyszło, że ja wczoraj dostałam za wymianę z Kamciaksem. Kiedyś Kamciaksem się teraz w sumie inaczej nazywa. Dostałam włosy za wymianę, suknię za wymianę i ona właśnie ją wzięła, bo tak właśnie się złożyło, że ja prawie żadnych sukienek nie mam, ale gidnej to chyba żadnej nawet nie mam, więc poza tą, którą dostałam wczoraj, więc brawo Badia, normalnie Kamciaks ci życie uratował. Dobra, ja tutaj wchodzę i wysyłam tą kieckę za konkurs grafkowy. Jest tylko dzień później ogólnie, ale widzę, że motyw się zmienił. Jest następny dzień rano. Jak to dogrywam. Normalnie byście się można... Nie wiem w sumie, no ale jest następny dzień rano w każdym razie, więc no. Jeszcze dalej, to już zaraz będzie. Tu już powinno gdzieś to być, albo nie wiem. Albo ja nie wiem. Czy to będzie jeszcze... A, to będzie jeszcze dalej, sorry. Bo tutaj jest rzecz z kalendarza z zadań wielkanocnych, to ona gdzieś tu będzie ta sukienka. Jest, dobra, to proszę bardzo i gratuluję wygranej w konkursie grafkowym. No dobra, to żegnam stąd już. Zmienię. Nagrywam już. Dobra, mamy status, że już nagrywam. O, Menda 331 dała 300 autograf.
Aha. Pozdrawiam Pinkie Pie, hashtag K-pop. Dobra, mam 3001 autografów. Dobra, widzowie, udało się uzbierać. Miałam wam jeszcze napomnieć, że jeszcze próbuję je dobić, ale już je właśnie dobiłam, więc... No to wiadomo. Nagrodę, no to już powiedziałam, kto dostanie. Pokażę nawet na dowód. Pozdrawiam Natix. Pozdrawiam Magdi 2008, inaczej Kapit Kiss. Wygrała Natix. Ona wysłała mi ogólnie z jakieś 2700 1700 grafów, więc większość tak naprawdę wysłała Natix. <laughs> Dlatego też między innymi wygrała. Ogólnie gratuluję. Dobra. To ja odpalam booster. Dobra, już nie zmieniam tego. Odpalam booster. Widzowie, w tym czasie zapowiem oczywiście nowy konkurs grafkowy. Nowy konkurs grafkowy. Oczywiście w tym filmie będziemy też wbijać kilka leveli, bo nie powiedziałam, będziemy też zbierać tutaj pozdra i awardy. Także no. Fajny ten odcinek się zapowiada. Oczywiście nowy konkurs grafkowy. Teraz zbieram 3000 grafów ponownie. Oczywiście jeśli uzbierają się one do powiedzmy do końca marca, albo nie, do 15 marca może, albo do 16. Do 16 marca, jeśli się uzbierają te 3000 grafów, to nagrodą będą włosy Unii. Teraz oczywiście jest to kiecka Unii, no bo zapowiadałem ten konkurs w czerwcu. Pozdrawiam Martin Diobel, w sensie Devil. No. Widzowie, oczywiście dziękuję tutaj prezenciarze Magdi 2008 za dużo pozdrowień. Zaraz bijemy 26 level. Także no. Najpierw odbieramy te pozdra. Będzie wygodniej. Bo chcę grafy na koniec zostawić, bo z nich będzie jakoś 8000 fejmu, więc... Jeszcze awardy, tak jak napomniałam wcześniej, zaraz odbieramy. Tutaj była tylko Magdi 2008. Dziękuję za sporą ilość pozer, naprawdę. Ona już mi dawno to wysłała, <laughs> ale nie wiem, jakoś miłe to było. O, Przemku Gaming robi live'a, nie wierzę. Bo on robi live'a, jak ja to nagrywam. Nagrywam to w ogóle po live'ie, więc no. Także pozdrawiam widzów z tamtego live'a.
Pozdrawiam oczywiście Horoskopie i Twice także, bo wysłały po jednym pozdrze. Chyba też za darmo, tak zupełnie, więc to już się w ogóle ceni. Twice, kolejne pozdro i Tksin. Dziękuję bardzo. Ej, te pozdra nie wbijają chyba tak dużo tego fejmu, czy mi się wydaje, nie wiem. Powinny 7K dawać. Czy one mniej dają? Prezenciara, jeszcze dziękuję bardzo serdecznie. To już ostatnia strona pozdr widzę. Czy teraz się wbiję? Teraz się wbije chyba, widzowie. O mój Boże, no way. Ej, no nie, czemu mi to usuwa? No, ej, czekajcie, ja się lognę, bo zaraz nie wytrzymam chyba. Ej, a może... Ej, może te pozdra mi się już doliczyły, że... Ej, czy te pozdra się już doliczyły? Czy to możliwe, że te pozdra się już doliczyły, widzowie? Bo tak to beka ogólnie. Tak wygląda mi na to, że one się już doliczyły jakby. Dziękuję Magdi oczywiście za resztę pozdr. Ej, no nie, to te pozdra chyba sensu nie mają. Czy tak mi się zdaje tylko. Dobra, czekajcie, ja zrobię reloga i zobaczę, czy te pozdra się wbiły. ZW. MSP naprawdę sobie robi strzał w kolano tym update'em, on w ogóle nic nie wnosi, widzę. To za bardzo. Jeśli tak to działa. No aha, no nic mi nie wbiło, no to te pozdra, no dobra. Pokazałam pozdra na darmo, ale dobra. Dziękuję za pozdra ogólnie. Jeszcze jakieś dostałam? Teraz dostałam, czy kiedy? Bo nie wiem. Nie, to chyba się zbagowało. Dobra, odbieramy awardy, widzowie. Ten award jest taki mało tego, więc... To są takie mało cenne awardy, więc... No. Odbieram to najmniej cenne i zaraz przejdziemy do tego diamentowego awarda, za którego dostanę milion na boosterze podobno, także... O Boże, <laughs> widzowie. Ile mi to levela przyniesie? Jezu. Ej, to mi zaraz 26 mi prawie cały wbił. Nie wierzę, Boże, nie wytrzymam. Dobra, jeszcze te autografy nam wtedy zostały.
Dobra. Odbieram nagrodę jaką byle jaką. Dobra, i teraz odbieramy magazyn. A jeszcze skarbonkę może. Czekajcie, dajmy skarbonkę może. Teraz się wbije kolejny level w zasadzie, więc to chyba tak, Boże. Nie wierzę, Boże, dwa levele, no way. Dobra, odbieramy 3008 autografów, więc w sumie nowy konkurs już wam zdążyłam zapowiedzieć chyba. Także fajno. Ile mi brakuje do levela? Milion. O, to wbijemy 3 levele, nie wierzę. 3 levele. Znaczy, no ten jeden do końcówka, ale dwa pełne jakby chyba wbijemy, wiecie. O Boże, o nie, to jest takie satysfakcjonujące teraz, Boże. Jeszcze... No to chyba wbijemy właśnie. Czekajcie, się upewnię. Nie, no nie, nie, żartujecie sobie, no nie, no kawałek brakuje, nie, kawałek, nie. No chyba se ze mnie jaja w tym momencie robicie. Aha, okpa. Więc widzowie, nie dobiłam 28 levela, aż przykro na to patrzeć. <laughs> No ale no cóż. Ej, nie, jeszcze coś tu jest. Ej, nie, jak to działa? Ej, teraz się wbije. Nie. Nie, bo to się zbagowało, aha. To się po prostu zbagowało. No, tak mi się zdawało, że to się zbagowało. O, dostałam jeszcze... Ej, dobra, czekajcie, to jest... Ej, może ona mi dobije ten level. Ej, czekajcie, może napiszę, że... Czekajcie. 8, 8K do 28 levela. <laughs> Napiszę to, może ktoś się... Ej, śmiesznie by było, jakby mi ktoś teraz wysłał te pozdra. Dziękuję, pozdrawiam. To się od razu... A, jeszcze skarbonkę. <laughs> Tak. Ej, no nie, ja ją strasznie wykorzystuję w tym momencie. <laughs> Boże, ja ją strasznie wykorzystuję w tym momencie. Boże, nie, nie słuchajcie się Badi.
Już 82K. X. Widzowie, Kapit Kiss mi napisał na Discord, że chciała mi wysłać spódniczkę Pixel, żeby mi wbić level, więc chyba zaraz sobie to no... <clears throat> Odbierzmy sobie te wszystkie autografy teraz. Nie wiem, ile no chciała tych spódniczek w sumie wysłać, ale no. Widzowie, Kapit Kiss napisała, że... Już dużo wcześniej napisała, że ona ma limit. A ja jak głupia czekałam, jeszcze niepotrzebnie mogłam sprawdzić od razu tego Discorda, no dobra. Widzowie, to jednak nie dobijemy dzisiaj levela, ale no dobra, w sumie na dniach widzę, że go wbiję raczej, więc... Dziękuję serdecznie za oglądanko, to wy pamiętajcie o konkursie następnym. Widzowie, Kapit Kiss jednak zdecydowała mi się wysłać pozdrowienia. Więc chyba jednak wbiję ten level. Bo jeszcze mam skarbonkę, a zobaczcie, ile brakuje. Nie no, dziękuję, ale... Podobno miało ci zostać 600 diamentów, ale dobra, nie wiem. Spoko. Dobra, widzę, to jeszcze otworzymy tą skarbonkę. No i będzie 28 level, na to wychodzi. No, także dziękuję. <clears throat> Dobra. Dobra, to te grafy już zostawię na nowy konkurs grafkowy, także... O Jezu, jakich dużo. Dobra, to dziękuję serdecznie za oglądanko już tego odcinka. Pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.